Prowadzili kolportaż ulotek, akcje sabotażowo-dywersyjne, napady na funkcjonariuszy UBMO Wojska Polskiego w celu zdobycia broni, bo tą broń gromadzono. Wysyłali też ostrzegawcze listy aparatczykom PZPR-u. No i w 1953 roku nastąpiło aresztowanie, ale proszę popatrzeć, w 1953, a organizacja praktycznie działała od razu, od 1945 roku, także przez wiele lat tu widać jest właśnie doświadczenie tych działaczy szarych szeregów, tych starych działaczy podziemia. Przepraszam, że przez tyle lat udało się to zakamuflować. No i mamy tutaj taki przykład, tak? Wypowiada się Zdzisław Plewiński, który później był dowódcą też oddziału tutaj w Częstochowie. Po ukończeniu szóstej klasy w 1946 roku przeniosłem się do Częstochowy. Życie w harcerstwie dawało mi wiele zadowolenia, satysfakcji i odtrutki na coraz większe zakłamanie podawanych nam wiadomości na lekcjach szkolnych. Niestety w 1949 roku ZHP jako organizacja o wrogiej Polsce Ludowej ideologii została rozwiązana. Po ukończeniu ósmej klasy i zdaniu egzaminu wstępnego rozpocząłem naukę w Państwowym Liceum Pedagogicznym, co jest, proszę Państwa, istotne, bo to, proszę popatrzeć, to są przyszli wychowawcy młodzieży, czyli to są ci ludzie, którzy zdekonspirowani i obarczeni wyrokami właśnie wylecieli z tej edukacji, tak? Nie przekazali. I jak pan Lech pyta, co jest z polską edukacją, to ja odpowiadam, proszę bardzo, to jest z polską edukacją. Że tych, którzy, że tak powiem, stali gorąco na stanowisku patriotycznym, po prostu nękano, niszczono, wyrzucano i nie pozwalano im na wpływ na młodzież, a jeżeli ktoś nawet się został i nie został zdekonspirowany, to mógł ewentualnie bardzo ostrożnie pewne treści podawać, tak? Ale też musiał zawsze wiedzieć, do kogo mówi, bo pierwszy lepszy donos wśród gówniażerii mógł zakończyć, że tak powiem, jego karierę nauczycielską i wtedy koniec z prawdą <clears throat> i ze wszystkim, co z tym związane. W miejsce ZHP władza ludowa wprowadziła ZMP. Każdemu z nas położono na stoliku deklarację, polecono wypełnić i podpisać. I tak i ja zostałem ZMP-owcem. <clears throat> Zbyt jasno chyba i głośno wypowiedziałem, co na ten temat myślę, a i na zebraniach tej organizacji, które były tak różne od zbiórek harcerskich. W listopadzie 1949 roku, w czasie powrotu ze szkoły do domu, dołączył do mnie kolega Adolf Bratnicki. Poradził, bym zmienił swój stosunek do ZMP w swych wypowiedziach i postępowaniu. Powiadomił mnie, że na terenie liceum istnieje nielegalna organizacja oparta na ideałach ZHP i Szarych Szeregów. Jeżeli na zewnątrz się zmienię, mogę do niej przystąpić. Przystąpiłem. Znów zaczęły się zbiórki, na których można było być sobą.
No i tutaj wspomina właśnie jedną z akcji. Przystąpiono do akcji ulotkowych. Pamiętam, ile szumu narobiły ulotki, które rozłożone były w pokoju nauczycielskim, a nawet w gabinecie dyrektora liceum. Ulotka wzywała nauczycieli do zaprzestania wpajania młodzieży fałszywej historii najnowszej państwa oraz historii wschodniego sąsiada, bo nie jesteśmy republiką ZSRR. A o agresorze należy mówić tak, jak na to zasługuje, choćby ze względu na pamięć zamordowanych w Katyniu, Syberii i wciąż jeszcze mordowanych. Czyli proszę zobaczyć, jaka pełna świadomość istniejącej sytuacji w kraju. No i tak na koniec jeszcze podaję właśnie ten Zdzisław Plewiński. Przypominam, że to jest szef jednej z komórek Wolnej Młodzieży tu w Częstochowie. Gromadzono amunicję, broń oraz środki opatrunkowe. Sporządzano plany pomieszczeń, komisariatów i posterunków MO, siedzib UB, komitetów PZPR. Proszę Państwa, oni wchodzili na teren tych budynków i szykowali plany pod przyszłe akcje, takie jak organizował na przykład Warszyc, tak? Uwalnianie ludzi i tak dalej. Oraz obiektów różnych zakładów pracy i instytucji. Zbierano adresy pracowników UB, komitetów PZPR oraz oficerów MO i wysyłano im listy ostrzegawcze. Oprócz tego organizacja wprowadziła też tutaj w Częstochowie taką działalność, że dobrym panom z MO wsypano na jednym z parkingów technicznych do wszystkich samochodów, do baków cukier. No, ktoś się pozbył tego cukru, potem nie miał, no ale rozumiem, że jakby w dobrej sprawie, tak, i potem to można, to osłodziło gorzką herbatę.
W dobrej sprawie.
<clears throat> A tu już mamy organizację typowo częstochowską, ponieważ tamta to jest ogólnopolska, ale właściwie w dwóch miejscach tylko realizowana. Proszę zwrócić uwagę jeszcze właśnie. Wolna Młodzież jest organizacją ogólnopolską, ale ona występuje tylko w Warszawie i w Częstochowie. W tej ostatniej stolicy Polski, tak jak to się mówi. <clears throat> A tutaj mamy Sępy. Założyciel Grochowski Eugeniusz, syn Józefa, urodzony 16 września 1931 roku w Ozorkowie. Zamieszkały w Częstochowie, uczeń szkoły wieczorowej. Proszę zobaczyć, dwóch ludzi, pistolet 6,35 mm i karabin produkcji czeskiej. No faktycznie można z tym zmieniać świat, a jednak próbowano.
Zmianą przemocą ustroju.
Oczywiście. Zmiana ustroju przemocą, jak najbardziej. I proszę zobaczyć, Grochowski Eugeniusz, 2 lata więzienia, 1 rok więzienia, 1 rok więzienia. Tu my nic nie wiemy o tym, żeby ta organizacja wykonała rzeczywiście jakieś rzeczywiste ruchy poza jakimiś akcjami ulotkowymi. Tutaj mamy z kolei Związek Młodzieży Podziemnej z Krzepic. Proszę zobaczyć, jakie wyroki. 2 lata, 2 lata, 2 lata, 2 lata, 2 lata.
Nie, to muszę
Założyciele, członek PZPR i ORMO. Bo trzeba pamiętać, proszę Państwa, że nie każdy, kto miał pochodzenie robotnicze i po prostu widział na przykład wyzysk, no bo mógł być wyzyskiwany, tak? Bo w kapitalizmie nie jest powiedziane, że każdy kapitalista jest uczciwym człowiekiem. Nie ma takich założeń. Teoretycznie ściga go prawo, ale zazwyczaj on jest w dużo lepszej sytuacji finansowej niż ten robotnik i może sobie na więcej pozwolić, więc wielu z tych robotników szło albo do PPS-u, albo do PPR-u, tak? Niekoniecznie musieli znać całe ich, że tak powiem, programy i potem nagle się okazywało, że zderzenie z rzeczywistością powodowało, że oni lądowali po drugiej stronie barykady. Także bardzo, bardzo ciekawa rzecz. No i tutaj tak samo proszę zobaczyć ZMP, PZPR, ORMO, no po prostu wszystko. Skazany na 6 lat więzienia, tutaj 6 lat więzienia, utrata prawna 2 lata. Za co, proszę Państwa? Na jednym z zebrań ułożono plan walki z działaczami demokratycznymi, jak i na odcinku ZMP. Plan ten polegał na tym, że każdy z członków miał zadanie głoszenia wśród młodzieży gimnazjum w Krzepicach, jak i wśród członków ZMP, polityki prowadzonej przez państwa anglosaskie, jak również ośmieszania wystąpień poszczególnych działaczy PZPR i pisania, <coughs> przepraszam, i pisania anonimów do działaczy demokratycznych, w których grozili im karą śmierci. Informacje do swoich wystąpień czerpali z audycji radiowych BBC, Głosu Ameryki i Radia Madryt. Członkowie organizacji posiadali pseudonimy obrane na jednym z zebrań organizacyjnych. Ułożyli także szyfr cyfrowy, którym się posługiwali w celach organizacyjnych. Kolejna, proszę Państwa. Podziemna Organizacja Młodzieży Polskiej Scout. Wrzesień 49, czerwiec 50. Mirowski Jerzy, założyciel, uczeń Liceum Plastycznego. Aresztowani w związku z podejrzeniem o zamiar rozrzucenia ulotek, czyli tu nawet nie nastąpiło jeszcze samo przestępstwo, zagrożenie całemu blokowi wschodniemu i Związkowi Radzieckiemu, tak? Tylko dopiero był zamiar. I bohaterscy ubecy to uniemożliwili. No tutaj akurat się wykręcili ze względu na młody wiek, śledztwo umorzono, ale to jest jedyny taki przypadek, z którym się spotkałem, że śledztwo zostało wobec całej organizacji umorzone i wszyscy wyszli z tego żywi. <clears throat> Orły Sępy Mściciele, 1951 rok. No tutaj już, proszę Państwa, poważna organizacja ze środowiska robotniczego. To, co powiedziałem, że PZPR przegrało wybory, przegrało plebiscyt nawet tam, gdzie spodziewano się, że zdecydowanie uda im się wygrać w dzielnicach robotniczych Częstochowy. No i mamy 6 osób ze środowiska robotniczego i oni od razu przechodzą do działań. To jest właśnie ciekawostka taka, że jeżeli organizacja grupuje samych robotników, to ona jest bardziej radykalna. To się daje tutaj zauważyć. Żadna z tych grup harcerskich tak naprawdę właściwie nie decyduje się na walkę zbrojną w tym czasie, no chyba że już nie ma wyjścia, że jest wsypa, że ktoś się broni. Natomiast tutaj w tym wypadku są akcje z użyciem broni. No oczywiście celem pozyskania dalszej broni, jak rozumiem, bo chodzi o to, żeby rozbroić na przykład policjantów, żołnierzy, milicjantów, przepraszam, żołnierzy UB. <clears throat> No i oczywiście tak samo Bodziński Henryk 10 lat więzienia, Konstanty 4 lata więzienia, Sitek Henryk 2 lata więzienia. To są, przypominam, ludzie, którzy mają po 18, 17 lat. Kolejna Ojczyzna, nauka, cnota, no to harcerzom nie trzeba przypominać o ideałach, które jak gdyby są związane.
UB poinformowałem tylko słowo.
Proszę Państwa, Pukaczewski Bogusław, założyciel i 7 członków z rodzin robotniczych i inteligencji pracującej. I zwróćcie uwagę tak samo, 3 KBK, 1 pistolet, 1 flower, 700 sztuk amunicji. To jest jedna z lepiej tutaj uzbrojonych grup, jeżeli byśmy chcieli w ten sposób to określać. Natomiast proszę zobaczyć, że oni zawieszają działalność, no bo powiedziałbym, że każdy, kto widział, co się dzieje, no to chyba zdawał sobie sprawę, że jeszcze nie czas. Oczywiście oczekiwano, tak? Oczekiwano na tą słynną wojnę Stanów Zjednoczonych z Rosją. I tu śmieją się czerwoni do dzisiaj z narodu polskiego, z tej wiary, ale ja chciałem Państwu uświadomić, że ta wojna nastąpiła, tylko że nie w Europie, tylko w Korei. I ona była. To nie było tak, że do tego nie doszło. <clears throat> No i proszę Państwa, mamy taką sytuację, że decydują się czekać, ale to ich nie ratuje przed aresztowaniami. No i tak samo tutaj sypią się wyroki. W gruncie rzeczy to tutaj nie doczytałem się, żeby ta organizacja prowadziła jakieś Bardzo takie, no nie wiem, jakieś działania bojowe. Młodzieżowy Ruch Oporu. Luty 48 do 3 stycznia, Zbrojna Organizacja Młodzieżowa, to są inne nazwy, Związek Antykomunistycznej Młodzieży Polskiej, program Walka z komunizmem przez rozbrajanie funkcjonariuszy, przepraszam za literówkę, przez funkcjonariuszy UB i MO oraz rozpowszechnianie ulotek antykomunistycznych. No i założyciel Szczepan Lech Ogłaza, uczeń trzeciej klasy gimnazjum, zamieszkały w Błesznie. Proszę Państwa, trzecia klasa gimnazjum. Szef wywiadu Ignacy Baranik, zamieszkały Błeszno. Szef propagandy, uczeń drugiej klasy gimnazjum. Proszę zwrócić uwagę w ogóle na te nazwy, prawda, na te stopnie. UB oceniało tą organizację na 15 członków, w tym znowu 8 ze środowiska robotniczego. Dlaczego ja to podkreślam? Dlatego, że PPR we wszystkich swoich materiałach zawsze podkreślała, że oni wszystko, co robią, wszystkie zbrodnie, których się dopuścili, zrobili dla chłopów, dla robotników, żeby ulżyć ich doli. No to tutaj jest ewidentny przykład, że chłopi i robotnicy mieli na ten temat zupełnie inne zdanie niż aparatczycy PPR-u. No i tutaj mamy, wykonali 4 akcje na instytucje spółdzielcze i tutaj jest właśnie ciekawostka, jedyny taki przykład, że wykonali wyrok śmierci przez rozstrzelanie na swoim koledze, tak, podejrzanym o współpracę z UB. I to jest też taka wskazówka, że to nie jest tak, że ta młodzież nie miała świadomości zagrożenia, bo jeżeli podjęli taką decyzję dramatyczną, to musieli mieć tą świadomość, co za to grozi, co robią. Musieli stanąć wobec takiej rzeczywistości, że kolega, co do którego jest podejrzenie, tak, a więc niepewność, no, nie może dłużej, że tak powiem, chodzić po tym świecie.
No i w momencie, kiedy ich aresztowano, to co się z nimi stało? Czy oni dostali jakieś wysokie wyroki za to, że doszło do tej sytuacji?
Proszę bardzo. Lech Ogłaza 10 lat, Stanisław Pytel 8,
Aha, tu jest. Mhm.
Potężny wyrok.
Ryszard Drexler 8, 8, 8, 8, 3, 3, 2, 1.
No.
Ten Stanisław Cichoń to był tylko łącznikiem właściwie, nie? Tu jest sprawa jasna. A tutaj mamy właśnie jeden z takich dokumentów, wyjątkowy, jeżeli chodzi o te organizacje młodzieżowe, znajdujący się w Muzeum Częstochowskim. Jest to przysięga Młodzieżowego Ruchu Oporu. No i proszę zobaczyć sobie właśnie, w jakiej intencji doszło do tego zabójstwa, tak? Przy okazji mamy ciekawostkę, bo są pseudonimy.
Mhm. Broń Zbirka.
To jest? Zbigniew, no, Łopiński. I Wrata.
Ślubuję uroczyście, wedle najlepszego zrozumienia i zgodnie z sumieniem, rzetelnie pracować dla dobra ojczyzny, pełnić sumiennie obowiązki, jakie do mnie należą, być wiernym ideom młodzieżowego ruchu oporu, wywiązywać się w miarę możności z powierzonych mi obowiązków, nie opuścić z własnej winy szeregów młodzieżowego ruchu oporu, nie zdradzić organizacji i być posłusznym rozkazom dowództwa. Tak mi dopomóż Bóg. To jest, proszę Państwa, normalna, poważna przysięga wojskowa. Konspiracyjna Młodzież Polska, Pluton Młodzieży Polskiej. <clears throat> Podobnie, wszyscy członkowie pochodzenie robotnicze. Komendantem Bolesław Szyszko, uczeń czwartej klasy gimnazjum w Częstochowie. Ale też żołnierz AK i kapral pseudonim Orlicz, tak? Czyli to już starsza osoba wiekowo. Cel: zwalczanie ustroju PRL. Posiadali broń krótką, tak samo posiadali treść przysięgi. No i cóż tu więcej można powiedzieć? No to jest organizacja, którą właściwie wszyscy w Częstochowie znają z powodu walki właściwie stoczonej przez Romana Przystalskiego. Była to całodzienna, nawet można by powiedzieć, że dwudniowa walka, którą ten młody człowiek stoczył z milicją obywatelską w Częstochowie. W czasie tej walki zastrzelił jednego, a zranił trzech milicjantów. <clears throat> No i to jest też organizacja, która właściwie prowadziła taką działalność jak oddziały podziemia, czyli potrafiła na przykład wykonywać akcje na spółdzielnie, a proszę pamiętać o tym, że spółdzielnie owe były w tym czasie takim oczkiem w głowie PRL-u, prawda? Zachęcano wszystkich do tworzenia spółdzielni, do tworzenia PGR-ów na przykład na wsiach, a również w mieście te spółdzielnie, no to nie były takimi spółdzielniami w rozumieniu tym kapitalistycznym przedwojennym, tylko to były już właśnie organa PPR-u. Zresztą mówi się, że te spółdzielnie były też organami informującymi, jak gdyby były to wtyki w terenie dla władzy ludowej. Orlęta Mściciele, ale druga nazwa, sądzę, jest ładniejsza, również organizacja o harcerskich korzeniach.
Szkoły średnie w Częstochowie. No i tutaj posiadali maszynę do pisania, to też nie wiem, tu większość z Państwa pamięta, prawda, że posiadanie powielacza w domu albo na przykład maszyny do pisania to już było bardzo niebezpieczne dla władzy ludowej. Także trzeba mieć tego świadomość, że słowo tnie głębiej od miecza. <clears throat> Dwa karabiny, pistolet, pewną ilość trotylu. 9 akcji przeciwko funkcjonariuszom MO i instytucjom państwowym. W grudniu 1947 roku usiłowali, <laughs> przepraszam, ale <clears throat> ta fantazja młodzieńcza, wysadzić w powietrze lokal Związku Walki Młodych w Częstochowie. Środki na działalność zdobywali przez rekwizycje w instytucjach państwowych i spółdzielczych. Rozrzucali ulotki antykomunistyczne. Oni właśnie wieszali też na pomniku wdzięczności dla Armii Czerwonej ramy do rowerów i zegarki.
Tak. Teraz już te klapy od sedesów się pojawiają.
No niestety 27 stycznia 1948 roku na Wrzosowiaku zginął komendant Ryszard Łożyński, dwóch innych członków schwytano. W wyniku działania wprowadzonego tajnego współpracownika pozostali również zostali aresztowani. Tak jak tutaj podaję, już nie wymieniałem wszystkich. 15, 10, 6, 3 i 2 lata więzienia, tego typu wyroki. Kto chce wiedzieć więcej o organizacji, no to można podejść do działu historii przecież. No i wreszcie nasza Iskra Wolności, założona przez Stanisława Knapika, pseudonim Bartek. To był żołnierz oddziału Armii Krajowej 25. Pułku Piechoty Henryka, czyli Henryka Furmańczyka, oddziału, który głównie zajmował się odbieraniem zrzutów, tym się specjalizował. Urodzony na Słowiku, powiat Częstochowa, więc zupełnie niedaleko stąd. Wykształcenie szkoła handlowa. Przypominam, że handlówka była z wiadomych względów też taką podstawową bazą dla Narodowych Sił Zbrojnych, dla endeków, prawda? <clears throat> Proszę Państwa, dowódca grupy częstochowskiej Jerzy Malanowski, pseudonim Orzeł, tak samo harcerz, były członek AK, pseudonim Pazur, należał do oddziału Juliana Kielara, pseudonim Prokociński. To był człowiek tutaj z komendy Hufca Obraz, czyli z naszego zakamuflowanego ZHP, czyli Szarych Szeregów Częstochowa. 10 członków, większość to robotnicy, podobnie. Program organizacji: walka z demokratycznym ustrojem państwa polskiego. Posiadał dwa karabiny, jeden MP, proszę Państwa, jeden Schmeisser.
Jeden pistolet i jeden granat. Częstochowa, Poraj, Zawiercie. Organizacja na pewno uczestniczyła w akcjach propagandowych, ponieważ Gała podaje, że wszystkie akcje propagandowe na terenie Rakowa nie obyły się bez działaczy Iskry Wolności. Natomiast chciałem Państwu uświadomić, bo my tutaj podajemy tak 10 członków, 5 członków, 25, ale tak jak mówię, to są ci, którzy wpadli. Ci, którzy wpadli i którzy starali się przecież nie wydać swoich kolegów. Jeżeli oni to robili, jeżeli musieli, prawda, opuszczeni, pozostawieni, poddani takim nieludzkim torturom, o jakich żeśmy tutaj już słyszeli. A więc no ja uważam, że przynajmniej jeszcze w kilku innych dzielnicach Częstochowy takie piątki musiały działać, a najlepszym tego dowodem jest właśnie fakt, że po wpadce nikt nie odnalazł broni należącej do organizacji. No jeżeli ktoś ma organizację, która ma działać przez walkę z demokratycznym ustrojem państwa polskiego i gromadzi broń, to nie będzie jej sprzedawał, ani nie będzie jej tym bardziej pozbywał się w inny sposób. Także uważam ten wpis w dokumentach UB za po prostu no, nieprawdziwy. No i wreszcie mamy tutaj dzięki właśnie uprzejmości pana Lecha plan, jak wyglądało rozłożenie ulic w tym czasie. To jest ten budynek Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego, ulica Tamożna, czyli Parkowa, tutaj parki. No i widać, że kto tutaj wydostał się faktycznie przez ogrodzenie, no to jeżeli on znalazł się tutaj, to tu już rozpościerały się pola, tu już można było rzeczywiście uciekać.
Byłam Jasnogórskim, ja wspominam Jasnogórskie.
Natomiast ja bym powiedział, że faktycznie chyba albo Pan Bóg, albo kto inny u góry ingerował, jeżeli były trzy posterunki po dwóch żołnierzy wyposażonych w broń maszynową, że żaden z nich nie trafił.
Mhm.
Ale może jest inne wytłumaczenie też. <clears throat> Tylko że tego dzisiaj w żaden sposób nie udowodnimy, prawda, Słam?
Ten komendant z tą dziewczyną. Ten komendant z tą dziewczyną, który szedł, bali się, że go zastrzelą.
Nie, ja myślę, że to jest bardzo proste. Do KBW również brano chłopaków w wieku tam no, poborowym, tak?
No tak, młodzi ludzie.
To byli tak samo chłopcy przecież, którzy wcześniej należeli do Szarych Szeregów, do AK. Wkładano im mundury, wydawano rozkazy, ale niekoniecznie musieli od razu czuć się związani z tym, co kazano im robić. I oczywiście, gdyby taki żołnierz, no nie wiem, stanął w korytarzu i miałby do wyboru, że jeżeli nie zareaguje, to pewnie jego wezmą, uwiężą i powieszą, no to by strzelał, tak? Bo nie ma wyboru. Ale jeżeli na przykład mógł nie trafić i powiedzieć, że no tak omsknęło mi się, no to być może skorzystał też z takiej możliwości, bo tak jak mówię, ja rozumiem, że z kilkudziesięciu metrów, z kilkuset, ale na tak bliską odległość trzy gniazda, żaden nie trafił, to rzeczywiście palec Boży w tym jest. <clears throat> Taka ciekawostka ze zbiorów Muzeum Częstochowskiego. Państwowy browar, Centrala Handlowa Metali Nieżelaznych w Katowicach. Jeszcze Polska nie zginęła, AK Częstochowa. Tutaj mamy te dokumenty, za pomocą których przygotowałem to dzisiejsze wystąpienie. Tak one wyglądają. A tutaj w zbiorach Muzeum Częstochowskiego z tej opisywanej broni, która tutaj była wymieniana, znajduje się właśnie pistolet kalibru 6,35 mm.
Ameryka bardzo ładna.
Tak, P38 niemiecki, Walter, TTK rosyjska, jak to mówili, rosyjski Colt, tylko że wiecie Państwo, że ten Colt to w obydwie strony bardzo niebezpiecznie było z tego strzelać, bo to suwadło, jak to mówią, zamek wylata, tak jak Kargul powiedział, i można było oberwać samemu.
Jest taki podharatany.
I taki rewolwer Bulldog, który też często jest znajdowany na terenie powiatu częstochowskiego w jakichś dziuplach, potem policja nam to przekazuje. Też sądzimy, że no, był szerzej związany z podziemiem, aczkolwiek oczywiście dowodów na to nie mamy. Jeżeli Państwa nie zanudziłem, to ja dziękuję ze swej strony.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa, w dalszej części naszego spotkania zobaczymy jeszcze krótkie filmy. Te filmy będą dotyczyły, jakby wracamy z powrotem do tematu pana Jana Miedziejewskiego i tej ucieczki z więzienia. Widzieliśmy przed chwilą plan umiejscowienia budynku, a za chwilę zobaczymy, jak obecnie, w jakim stanie są te piwnice w budynku przy ulicy Popiełuszki 4/6. No właśnie.
Plan wytrychowy.
Będziecie mieli Państwo możliwość zobaczenia, jak to wygląda, bo w tym budynku no, różne tam historie miały miejsce, czyli tam była i komenda milicji, potem kiedy wybudowano nowy budynek, to w pewnej części właśnie tej tutaj z przodu, która jest najbardziej widoczna, były i jakieś mieszkania rotacyjne, natomiast w tej, ponieważ ten budynek jest, on tak może nie wygląda od strony tutaj Jasnej Góry parków, ale to jest dość rozległy budynek, bo on jest taki zakręcony, tam jest jeszcze duże podwórko Więc ono jest no, tak porządny, porządny jest to gmach.
Klinikę Klinikę.
I w części znajdował się zarząd miejskich dróg. Kilka lat temu, kiedy przeniesiono liceum generała Andersa, który też jakoś ma pecha, ten zespół szkół, z Zawodzia, tam przeniesiono zarząd dróg, a teraz budynek stoi, no można to tak nazwać, troszeczkę pozabijany gwoździami, pozamykany i niszczeje.
Jeśli można coś dodać, to są takie też opowieści niesprawdzone do dzisiaj, że na terenie tego budynku, na terenie placu są też pochowani nasi wyklęci. Także jest to jeden z tych obiektów, który wymaga sprawdzenia.
Zgadza się.